Cześć, nazywam się Szymon Szymański, a to jest program Rowerem przez Pomorze, w którym, jak sama nazwa mówi, tym jednośladem będę przemierzał ten przepiękny region. Pokażę Wam najlepsze trasy rowerowe, najciekawsze atrakcje i najpiękniejsze miejsca do spędzenia czasu wolnego. Dzisiaj zaczynamy z miejscowości Piaski na Mierzei Wiślanej i trasą R dziesięć udajemy się aż na przeprawę promową do Mikoszewa. Cóż tu więcej dodać? Jedziemy! Jestem teraz na granicy polsko-rosyjskiej, gdzie zaczyna się trasa R dziesięć, którą teraz udam się w tamtym kierunku, prosto do naszego kolejnego przystanku, Krynicy Morskiej. Jazda! Latarnia w Krynicy Morskiej, dwadzieścia siedem metrów wysokości, jej światło sięga aż do pięćdziesięciu trzech metrów nad poziomem morza i rozpościera się z niej piękny widok na Krynicę Morską, w której znajdzie się nie tylko takie atrakcje jak ta latarnia, ale także chociażby lunapark, tor do minigolfa, szkółkę windsurfingu, jazdę konną, czy chociażby kolejkę wąskotorową. Okazji do przejażdżki jest więc dużo, ale przejechać się na tej miejscowości nie sposób. Najpiękniejsze miejsce na trasie R dziesięć to właśnie ta odludna plaża położona trzy cztery kilometry za Krynicą Morską. Miejsce właściwie bezludne, bardzo intymne, więc jeżeli ktoś z Państwa chce w samotności doświadczać właśnie takiej atmosfery, to właśnie tutaj. Ja właśnie tak zrobię przed wyruszeniem na nasz kolejny przystanek, którym są Kąty Rybackie, i ponapawam się tą chwilą, która jest właściwie dla mnie.
Połowa trasy. Były lasy, było morze, były wzgórza, były doliny, była szosa, był asfalt, były miejsca odludne, a także duże miasta, chociażby Krynica Morska czy kąty rybackie, w których znajduję się właśnie w tym momencie i w których to żegnam się z widocznym za mną Zalewem Wiślanym. Trasa R dziesięć jest niesamowicie różnorodna, a ja teraz pakuję się z powrotem na rower i udaję się na zachód w stronę Mikoszewa. Jeśli znajdziemy chwilę czasu na trasie R dziesięć, polecam zajrzeć do Muzeum Stutthof w Sztutowie, gdyż jest to miejsce z wyjątkowo ważną dla nas jako Polaków historią. Ostatnia prosta, za mną już Stegna i Jantar, teraz tylko na finisz do Mikoszewa, na przeprawę promową i kończymy. Nie ma co się ociągać, jechamy. Mikoszewo, koniec mojej dzisiejszej przygody z trasą R dziesięć, którą jeżeli podążałbym dalej, dotarłbym aż do Świnoujścia, a następnie do naszych zachodnich sąsiadów. Drodzy Państwo, naprawdę różnorodna trasa, cudowne atrakcje, przepiękne widoki i naprawdę niesamowite miejsca, których trzeba doświadczyć na własnej skórze, więc to właśnie Wam wszystkim polecam. To wszystko na dzisiaj. Ślicznie Wam dziękuję i widzimy się w nadchodzących odcinkach Rowerem przez Pomorze. Do zobaczenia!